To jest piękne wydarzenie, powiem, nie tylko dla kobiet, które tutaj oczywiście dominują, ale też i dla mężczyzn. Ja na przykład jestem cały czas pod wrażeniem, tak samo zresztą jak byłem w zeszłym roku, bo mnóstwo kobiet pięknie ubranych, każda jest mądra i ma jakieś osiągnięcia. Wszystkie doskonale się wypowiadają, panele wyśmienite. Tak jak na przykład dochodzenie do jak najlepszego celu w przedsiębiorczości, prawda, jak się dochodzi do majątku, prawda, bo też takie panie są. To jest niezwykle pasjonujące. Cały obszar zdrowia, niezwykle ważny dla kobiet i oczywiście mężczyzn też, który również tutaj się przewija. Wszystko to jest takie uśmiechnięte, uczciwe, bez jakiegoś lansu, także naprawdę dobre przedsięwzięcie, które ma taki dobry zaczątek kiedyś w przyszłości na Kongres Kobiet w Łomży, ale to tak jak powiedziałem wcześniej, to trzeba robić takie forum czy kongresy powoli, powoli, a w pewnym momencie się osiągnie na pewno coś w tej skali ogólnopolskiej. I my oczywiście jako samorząd województwa podlaskiego, widząc doskonałe przedsięwzięcie, doskonałą integrację i też wiele celów społecznych, tak jak tutaj mówię, edukacja, zdrowie, kultura też, wspieramy i takie przedsięwzięcia wspierać będziemy w przyszłości.